Majka Jeżowska, jedna z najbardziej pogodnych i energicznych postaci polskiej sceny muzycznej, podzieliła się z fanami niezwykle smutną i osobistą informacją.
Po blisko roku niepewności i troski o stan zdrowia jednej z największych ikon polskiej sceny muzycznej, fani Beaty Kozidrak i zespołu BYE mogą nareszcie odetchnąć z ulgą.
W piątkowe popołudnie na jej profilu w mediach społecznościowych pojawił się przejmujący wpis, w którym artystka zwróciła się z dramatycznym apelem do swojego byłego męża Toma Logana.
Grupa oficjalnie przerwała milczenie i ogłosiła długo wyczekiwany powrót na scenę. Potwierdzono datę pierwszego koncertu po przymusowej przerwie, co jest najlepszym dowodem na to, że artystka wraca do pełni sił i jest gotowa do, jak sama zapowiedziała, roznosić scenę.
Mężczyzna przebywa obecnie w szpitalu Chicago, a jego stan jest bardzo poważny. Słowa piosenkarki poruszyły internautów i pokazały, jak głęboka i trwała więź łączy ją z człowiekiem, który przed laty był dla niej ogromnym oparciem.
Przypomnijmy, że pod koniec 2024 roku światem polskiego show biznesu wstrząsnęła wiadomość o nagłym zawieszeniu kariery przez Beatę Kozidrak.
Artystka opublikowała archiwalne czarno-białe zdjęcie muzyka, pod którym napisała krótkie, ale łamiące serca: Tom, walcz proszę.
Z dnia na dzień odwołano wszystkie zaplanowane koncerty, a media donosiły, że wokalistka z powodu bliżej nieokreślonych, lecz poważnych problemów zdrowotnych trafiła do szpitala.
My tu wszyscy twoi starzy znajomi trzymamy kciuki i wysyłamy dobre myśli w stronę Chicago.
Artystka znana ze swojej niezwykłej energii i nieustającej aktywności zawodowej zniknęła z życia publicznego, aby w pełni skupić się na leczeniu i rekonwalescencji.
Fani natychmiast ruszyli z wyrazami wsparcia, jednocześnie dopytując o stan zdrowia jej byłego partnera. W odpowiedzi na jeden z komentarzy Jeżowska nie pozostawiła wątpliwości, że sytuacja jest krytyczna.
W styczniu w geście skierowanym do zmartwionych fanów opublikowała na swoim Instagramie poruszające nagranie.
Powiem tylko, że jest w ciężkim stanie w szpitalu.
Mówiła w nim o chorobie, która zaskoczyła ją nagle i brutalnie przerwała jej artystyczne plany.
Wyznała, co tylko wzmogło falę ciepłych słów płynących w stronę jej i jej byłego męża.
Było to jednak przede wszystkim przesłanie pełne nadziei i niezłomnej woli walki, która od lat jest jej znakiem rozpoznawczym.
Tom Logan był drugim mężem Majki Jeżowskiej. Para poznała się na początku lat 80., gdy piosenkarka, jeszcze będąc w związku z pierwszym mężem Januszem Komanem, wyjechała do Stanów Zjednoczonych w poszukiwaniu nowych dróg artystycznych.
Zrobię wszystko, żeby znowu stanąć na scenie, a wtedy rozniosę ją i zaśpiewam razem z wami. Jestem starym białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz.
To właśnie w Loganie, utalentowanym gitarzyście, znalazła przyjaciela i przewodnika swoich problemów.
Deklarowała, dziękując fanom za ogromne wsparcie, które, jak podkreślała, dawało jej siłę w najtrudniejszych chwilach.
Jak sama przyznała po latach w wywiadzie dla magazynu Viva, ich małżeństwo zawarte w 1984 roku wynikało bardziej z rozsądku i głębokiej przyjaźni niż z szalonej romantycznej miłości.
Kolejne miesiące przynosiły zdawkowe informacje. W kwietniu artystka została uhonorowana Złotym Fryderykiem za cały kształt jej twórczości, jednak nagrody nigdy nie odebrała osobiście.
Potrzebowałam wtedy kogoś, kto się mną w Ameryce zaopiekuje.
W jej imieniu na scenie pojawiła się Katarzyna Nosowska, a sama laureatka tłumaczyła, że absencja jest podyktowana zaleceniami lekarzy, którzy czuwają nad jej bezpiecznym powrotem do zdrowia.
Tom Logan był tam moją jedyną rodziną, wspomniała artystka. Podkreślała, że był dla niej opoką w trudnym czasie adaptacji w obcym kraju. Co więcej, odegrał on niezwykle ważną rolę w wychowaniu jedynego syna Wojciecha, który pochodzi z jej pierwszego małżeństwa.
To wydarzenie tylko podkreśliło, jak poważna była jej niedyspozycja. Teraz jednak nadszedł czas na radosne wieści.
Choć ich związek ostatecznie nie przetrwał próby czasu i zakończył się rozwodem, ich przyjaźń okazała się silniejsza.
Zespół BYME na oficjalnym profilu na Facebooku opublikował komunikat, na który fani czekali od wielu miesięcy.
Majka Jeżowska i Tom Logan przez wszystkie te lata utrzymywali bardzo bliskie przyjacielskie relacje.
Drodzy fani, mamy dla was wspaniałą wiadomość.
Gwiazda niejednokrotnie odwiedzała go w Stanach Zjednoczonych, a jej obecny pełen bólu apel jest najmocniejszym dowodem na to, że ich niezwykła więź nigdy nie wygasła.
Napisano, ogłaszając pierwszy po przerwie koncert. Odbędzie się on 14 listopada 2025 roku w warszawskim klubie Stodoła. Reakcja internautów była natychmiastowa i euforyczna, a pod postem pojawiła się lawina komentarzy wyrażających radość i ulgę.
W obliczu tych dramatycznych wydarzeń artystka wraz z grupą wspólnych znajomych jednoczy się w wsparciu dla człowieka, który na zawsze pozostanie ważną częścią jej życia.
To jednak nie koniec dobrych informacji dla miłośników tematu wokalistki.
Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale.
Potwierdzono również nową datę jej wyjątkowego solowego projektu House of Beata, który został
Dzięki.